Cześć. Zapraszam jak co tydzień we wtorek o dziewiętnastej online na kolejny krąg empatii. Chciałabym dzisiaj zacytować definicję Carla Rogersa, jak on rozumiał empatię, jako proces rozmowy, słuchania, mówienia empatycznego. W pewnym momencie mówi tak: bycie z drugą osobą w ten sposób, w empatyczny sposób, oznacza, że na ten czas zawieszasz swój własny pogląd i wartości, do których jesteś przywiązana, przywiązany, i wkraczasz do świata drugiej osoby bez uprzedzeń. Szczegóły najbliższego kręgu znajdziecie w wydarzeniu na Facebooku. Zapraszam do spróbowania.